Państwo. Tak, Marek? Szanowni Państwo.
Korzystają prywatnie, bo im brakuje i mają problem z tymi dokumentami. Wiadomo, że te wszystkie inwestycje służące poprawie środowiska gmina sama przeprowadzić nie może, więc mieszkańcy sami szukają rozwiązań. To wszystko, dziękuję.
Dziękuję. Te uwagi odnośnie wniosków zostały odnotowane i zostaną spisane i przekazane do Biura Rady. Czy są jeszcze jakieś pytania? Rozumiem, że nie ma więcej pytań ani wniosków. Przejdziemy do głosowania nad punktem 4.2. Przyjęcie Programu Ochrony Środowiska dla Gminy Rusiec na lata 2023-2030. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem projektu uchwały? Dziękuję. Kto z Państwa radnych jest przeciw? Nie widzę. Kto z Państwa